Siemka! Siemka kurczaki! Witam was jeszcze nie w nowym roku, ale za to w mojej łazience. Będziemy robili operację. Jak zresztą było w moim szorcie. Zapraszam. Będzie się działo. Będzie dym. Tyle wam powiem. Boże, że te przygotowania to jakiś cyrk. Nie wiem, po co Darek tutaj wziął ten. No, jak to się mówi?
Mikrofon.
No. I ten, no, wiatrek. Ale muszę wziąć sobie ręcznik, więc uno sekundę. Jeszcze nic nie zaczęliśmy, a mi się już kurde nie chce. Znaczy, chce mi się, ale mi się nie chce.
Chcieć, a nie chcieć to jest to samo. Nie chcieć znaczy chcieć, nie chcieć. Wiecie, kto to napisał?
Ale znalazłam ręcznik. Taki o. Ewentualnie trafimy na faile. <laughs> Jak nam nie wyjdzie.
What the hell?
I tak trzeba na początku wymieszać farbkę. No. <laughs> Ale musicie coś wiedzieć. My wciul, wciul dawno nie farbowaliśmy włosów, więc będzie to trochę dla nas wyzwaniem. I żeby nie było... Jak żeby inaczej. Będzie taki kolor. Co z tego wyjdzie? Nie wiadomo. Grzebień jest. Farba jest.
O, może ręcznik do siedzenia. W zasadzie.
No ale musisz mi teraz to zabierać.
Stop it.
Że ja mam dużo włosów. Będzie śmiesznie.
No bo ja dużego doświadczenia nie mam.
No wiadomo.
Dlatego się pytam kogoś.
I przyznaję, wolałam różowy, ale potem uznałam, że musiałabym najpierw rozjaśnić włosy, a to się wiąże też ze zniszczeniem. A oprócz tego jeszcze te koloryzacje. To uznałam, że już wolę pokolorować i mieć to z Basi.
Anything else you'd want to say to people watching tonight?
My favorite color is blood.
Otwieramy rękawiczki, moi drodzy Państwo, w końcu.
Yes! Yes!
Zaopatrzenie musi być, nie? A ostatnio kot zrobił mi zo dziur. Nie wiem, czy go widać tutaj, na opuszku. I mnie boli.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Delikatnie się obawiam, ale zobaczymy.
Do you have any idea how serious this is?
Ach, trząchanie. Okidoki! To chyba zaczynamy tę nierówną walkę.
Echoes from the past revive, memories that are alive. Through the darkness we survive. In the silent shadows thrive. Eternal twilight's endless rain, whispers of ghosts of golden pain. Our prayers unanswered, call in vain. Under mist we're caught again. Revive ghosts begin to wane. Ancient tales replay the strain. Worship turn to what was vain. Fate we face amid the insane. Legends from the past revive, memories that are alive. Through the darkness we survive. In the silent shadows thrive. Echoes from the past revive, memories that are alive.
Gdzie mi farbą do uszka?
Gniótł.
Gnieć.
Całość.
Gnieć je.
Nowej rękawiczka.
Tego też zaraz trzeba będzie o kurwa. <laughs> Tutaj mam sporo. Trzeba będzie zaraz ten zerknąć na czas. No i dupa. Trzeba będzie to ostro poszorować. Pięknie.
Pomasuję cię może, co?
Jezus, aleś mi naklapciał tutaj. Z boku.
Wszędzie. Nawet nie wiesz.
Jezus. Nie. A, jak ja to zmyję potem. Fajnie. Jo, kochani. Także tak. Na razie tak to się prezentuje. Oczywiście jestem upierdzielona tu i ówdzie. I na plecach. <laughs> Na szyi znaczy. <laughs> Także tak. Będę miała szorowania z niemiara, ale no na razie czekamy, czekamy, zobaczymy, co z tego będzie. Potem szuruburu i no, za niedługo do Was wracam. Uwaga i 3, 2, 1.
Pam, pararam! Jak wam się podoba, kurczaczki? <laughs> Szczerze wam powiem, ja się nie spodziewałam. Ale jest mi bardzo ładnie. Znaczy no, mi się podoba. Mi się podoba, nie wiem jak wam, bo już wysuszone, jest wszystko git. Czu, no, cza, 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 cza. Tylko tyle, że no faktycznie jest kilka niedomalówek, no, zwłaszcza z tej strony. Tak widać, nie? Że tak trochę się brąz przebija. Ale wiecie, co wam powiem? Pal licho to! Ważne, że całe są fioletowe. Ale wiecie co? Nawet mi się podoba. Muszę wam powiedzieć, że mi się nawet bardzo podoba. Ale wy musicie koniecznie dać znać, co o tym sądzicie. Dobra. To co? Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrówka, szczęścia, pomyślności. Mua, no. Trzymajcie się. Ciao!